Eluwa. Jak zwykle zmartwychwstałem w randomowym momencie. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Bobuxa i spróbujemy sobie Polish Car City Driving Simulator. Wow! Jest najbardziej polski serwer, jaki chyba mógłby być na tym Robloxie i w sumie spróbowaliśmy się czegoś dorobić. Czy udało nam się zarobić na Poloneza? Zobaczcie sami.
Bo mi się kurwa wiatr.
Kurwa, ty, Transformers.
Ej, Włodzimierzu, kurwa, towar sprzedałeś. O tak! Ciemno, ej, te, te światła w ogóle w maluchu nie świecą. O nie, paskania, paskania, czuła ze skanią, kurwa. Ej, kurwa, je, ja się kurwa ruszyć nie mogę.
Co zostaje teraz? Co zostaje teraz?
No nie, znowu to samo. Jak jeździsz, kurwa, w niebieskim maluchu. Tak mi gdzieś zarzuci na drodze. No właśnie.
Co się stało? Ale kurwa, chłopie dzwoni trochę, kurwa, jak się wpierdolimy się.
Mhm. Czekaj, tylko odpiszę Asi coś szybko. Chciałabyś palusz.
Bo pani właśnie powiedziała, co mu będziesz mówić, czy ma machać. Dominik, jesteś trzeźwy?
Ja już wpisuję randomowe I D-ki, co nie? Podczas jazdy, żeby coś mi się odpaliło. Popłakał się.
No, mayonnaise is not an instrument.
Nie Włodzimierzu, ile za kurwa polo? Znaczy nie polo, poloneza. dziesięć tysięcy trzeba zbierać. A jest sensowne? Czuć ten? V-Max co pięćdziesiąt pięć? Lewo? Prawo?
Prosto.
<laughs> Dzięki. Ty niebieski głąbie, siadaj na siedzenie. Tu jedź. Jedźmy w bardziej ustronne miejsce, co? Wypierdku, nosorożca.
Idę na stację po gumki, <laughs> ja pierdolę.
Jestem wciąż.
Chciałem...
Co? Będę niegrzecznym kotkiem.
Będę grzecznym kotkiem.
Podsuwałem mądry skórka zeszła.
Uważaj, uważaj!
Ło, tam się rozpali. Kurwa.
O kurwa, ja pierdolę!
Szanowni Państwo, to tu. Zakład skalny, restauracja. I'm taking new car. Szanowni Państwo, testuję Polonez na prostej. sto pięćdziesiąt!
Ale beat.
Ja pierdolę. Ło! Ej, ten chłop! Ej, chłop jest za nas! Co się stało?
O! To, to niezła prędkość. <laughs> Jak się kręci, o kurwa. O kurwa, nie znowu z pierwszej osoby.